Dzień dobry, dzień dobry. Kochani, szósta prawie. Czas zacząć swoje robić to, co się robi codziennie. Danego dzionka dla was. Tych wszystkich leni, którym się nic nie chce. No jestem. Jestem jak co dzień. Do góry. Na rozciąganku. To jest to. Piękne widoczki. Zajebiście się czuję. Dotleniony. Bez żadnego kaca, bez takich rzeczy. A ty co? Przyjąłeś wczoraj parę piwek, co? Eee, sznapsików parę się walnęło, co? Eee, nie ściemniaj. I co z tego masz, powiedz? Nic. Znam jednego, który tak codziennie tankuje. I co z tego ma? Nic. Zero szacunku wszędzie. Tak to właśnie z tobą jest. Wolisz walnąć w piątek, w sobotę. Wolisz w tygodniu też przyłoić. Co? Przyznaj się. Dwa, trzy, eee, przecież można, nie? Co tam? Ja ci powiem, co tam. Ja ci takim zachowaniem, chociaż wydaje ci się to normalne, pokazujesz dzieciom, że tak naprawdę jesteś słaby. I nie mów mi, że chodzisz do pracy. Sorry, rozciągam się. Że chodzisz do pracy, bo to żaden wyczyn. Każdy pracuje. Liczy się, liczy się to, jaki jesteś po pracy i jaki jesteś w domu. A po pracy i w domu jesteś leniem. Bo nic innego nie umiesz, tylko przy piątku, przy sobocie się nachlać, w tygodniu wypić tam coś małego. A żona patrzy, czuje, śmierdzi. Śmierdzisz alkoholem. Nie mówię o wyziewach gębowych twoich. Paskudztwo. Ona ci nic nie powie, ona zwróci uwagę i pójdzie dalej, bo już jest przyzwyczajona do tego, że ma męża, który nie potrafi nic ze sobą zrobić. Także zastanów się jeden z drugim, czy warto, czy warto dalej tak robić. Czy nie lepiej takie coś, przyjść rano, popatrzeć, pooddychać świeżym powietrzem. Mówię ci, zajebiście. A ja co? Zaraz plank, dziś minuta czterdzieści pięć. Lecimy. Pewnie teraz powiesz, ten ale pierdoli. Sam kiedyś łoił i pierdoli. No tak, kiedyś tak było. Kiedyś tak było. Człowiek był głupi. Ale już tak nie jest. Wiesz czemu? Bo w przeciwieństwie do ciebie mam jaja. I możesz pewnie powiedzieć, przecież to wszystko jest dla ludzi. To dlaczego nie wybierzesz sobie czegoś, co jest dla ludzi, co nie rozpierdala łba?
Co nie powoduje, że śmierdzisz ohydnie, że masz wyzieby z gęby, jak z koziej dupy. Dlatego jeśli masz chociaż odrobinę jeszcze, odrobinę, chociaż tyle jakiejś walki w sobie o samego siebie, najpierw o siebie, później o resztę, to zrób to, bo za chwilę będzie za późno i skończysz jak taki, skończysz jak taki zwykły żul. A czy po to się urodziłeś? Po to się urodziłeś, żeby robić coś, czego tak naprawdę nie chcesz. Czy chcesz naprawdę tak żyć? To chyba nie, co? Także przemyśl to, a ja śmigam dalej. To nie koniec. No i koniec. Półtorej godzinki znowu u mnie wjechało. Zajebiście się czuję, jak widzicie. Uśmiech. Masakra, cieszę się w pień, że udaje mi się robić coraz większe postępy, coraz większe dystanse, coraz lepiej rozciągnięty. Pozdro. Dlatego róbcie swoje, róbcie swoje. Ci, którzy na razie nie chcą, niech się zastanowią dobrze. Czasu jest dużo, mają całe życie, żeby coś ze sobą zrobić. A naprawdę warto, chociażby i dla tych ptaszków, żeby ich posłuchać. I dla siebie. Tak.